Witajcie kochani bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na przepis na moje ulubione leczo. Do wykonania będziemy potrzebować dwie cebule, czosnek, dwieście pięćdziesiąt gram pieczarek, około pół kilograma kiełbasy, w moim przypadku jest to śląska, około kilogram cukinii i mam cztery kolorowe papryki. Pieczarki będziemy musieli drobno pokroić, cebulkę i czosnek też, kiełbasę albo plasterki, albo półplasterki. Cukinię w upach kroję na grubszą kostkę i papryczkę również pokroimy w kostkę. Ok, więc moje składniki są pokrojone. Będziemy potrzebować jeszcze przecier pomidorowy, bądź pomidory z puszki, bądź świeże pomidory, kto jak woli lub kto co ma. Z przypraw około półtorej łyżeczki papryki słodkiej. Będziemy potrzebować też pieprz, sól bądź wegetę, zioła prowansalskie i na koniec możemy dodać świeży koperek bądź pietruszkę, albo mrożony, albo kto co lubi, tak? W zależności od gustu. Więc zaczynamy smażenie. Do garnczka wlewamy olej. Do tłuszczu wsypujemy cebulę z czosnkiem i podsmażamy chwilkę. Do podsmażonej lekko cebulki dosypujemy kiełbasę i smażymy dalej. Do podsmażonej kiełbasy z cebulką dorzucamy pieczarki. Również smażymy przez chwilę. Następnie dodajemy pokrojoną paprykę i dusimy chwilkę. Gdy mamy wszystkie składniki podsmażone, wrzucamy po kolei cukinię. Możemy sobie dawać to w mniejszych ilościach, ponieważ jej jest dużo, a później jak puści soki i objętość się zmniejszy, będziemy dosypywać. Nam się już ładnie poddusiło. Wlewamy sobie koncentrat albo pomidory w puszce, co tam mamy, tak? I mieszamy i jeszcze chwilkę dusimy. Ok, więc ja już teraz dodałam sobie przyprawy. Dodałam trochę papryki słodkiej, papryki ostrej, zioła prowansalskie, pieprzu. Dodałam wegety, można użyć soli, kto jak lubi. I dodałam sobie trochę Maggi. Więc teraz jeszcze wszystko zamieszam. Jeszcze chwilkę poduszę z pięć minut i leczo będzie gotowe.